Niewiele ponad miesiąc został do wyborów e, samorządowych i przed nami szalenie intensywny czas.
Partie, które w tej chwili rządzą Polską, czują się zwolnione ze wszystkich obietnic, no bo każdy może powiedzieć, to nie my, to koalicjanci. My mamy podejście trochę inne. Proszę zwrócić uwagę, myśmy nie zaczęli od składania stu obietnic wyborczych. Nasza główna obietnica to jest taka, że wprowadzimy rozsądnych ludzi na wszystkie szczeble, gdzie udaje nam się wystawić listy i ci ludzie tam będą po prostu reprezentować interes wyborców.
Sojusz bezpartyjnych samorządowców z Konfederacją można nazywać takim małżeństwem z rozsądku, chociaż dla mnie tak naprawdę jest to również małżeństwo z miłości. Nie do któregoś z liderów, ale jest to miłość do wolności.
Żeby dobrze wybrać, to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na kluczową sprawę, to znaczy wiarygodność. Bo po co słuchać tych debat podczas kampanii, po co słuchać konwencji wyborczych, postulatów, obietnic, jeżeli będą przedstawiać wam to ludzie kompletnie niewiarygodni.
Potrzebujemy kontroli samorządów, kontroli mieszkańców nad tym, jak wygląda polityka imigracyjna. Dlatego, że to jest droga do tego, żeby podejmować tu racjonalne decyzje, żebyśmy my jako mieszkańcy konkretnego województwa, konkretnego powiatu, konkretnej miejscowości, żebyśmy mieli na to wpływ.
Szefuję największej klinice ginekologiczno-położniczej w województwie świętokrzyskim. U nas rodzi się ponad trzydzieści procent dzieci, które w Świętokrzyskim przychodzą na świat. Zmagamy się oczywiście z ogromnym kryzysem w tej chwili demograficznym i to jest, zagraża już rzeczywiście bytowi naszego państwa nawet.
Liczymy na wasze głosy w najbliższych wyborach. W tych wyborach jako Konfederacja idziemy w komitecie wyborczym Konfederacja i Bezpartyjni. Tam będziecie na nas głosować do sejmików województw. Dziękuję bardzo za to, że byliście z nami. Liczymy na więcej. Najbliższy miesiąc pokaże, co trzeba zmienić w tym mieście, co trzeba zmienić w województwie i w którym kierunku wreszcie będziemy szli. Czy dalej będziemy zakładnikiem tego duopolu PiSu i Platformy, czy wreszcie uda się wbić ten klin pomiędzy nich. Liczę, że Polacy nie dadzą się po raz kolejny oszukać.